To jest mój staw na Sylwestra. A to jest nasz cały staw. Czy to wymaga jakiegokolwiek komentarza? Nie sądzę. Zaraz wam wszystko mniej więcej zaprezentuję i opowiem, ale to, co się w tym roku tutaj od Janie Pawliło, to jest zupełny rozpierdziel. Naprawdę, to jest dla mnie niepojęte. Czekajcie, te klepki żałośnie wyglądają w tym miejscu, ale ogólnie musiałem stać na łóżku, żeby kamera mi to chociaż mniej więcej wszystko objęła. I oczywiście nie wszystko tutaj jest pokazane, jest nawet gaśnica normalnie elegancko, bo po prostu by się nie dało tego wszystkiego pokazać. Mam nadzieję, że chociaż jedno zdjęcie mi się przy całości uda zrobić, ale bardzo dużo fajerwerków jest ukrytych i nie ma ich zaprezentowanych, żeby się po prostu to w miarę jako tako zmieściło pod względem wyglądu i tak dalej. Także yy, lecimy może od tej strony. Czyli tak, dwadzieścia dwie <laughs> paczki bodajże P B piątek. Cyk. No dla mnie to już jest wyjątkowo chora rzecz. Same czterysta złotych na tą górkę petard. To co dopiero na to wszystko. Aha, jeżeli ludzie będziecie się pytali o ceny i tak dalej, to niestety ja wam nie powiem, bo sam nie wiem. Paweł też w sumie nie wie, ale podsumowując to wszystko, to wszystko co tu jest i co tu się znajduje, plus może jakiś systemik, koszty bez już sprzętu takich do nagrywania i tak dalej, to myślę, że tu by było już mowa o cyfrze, o liczbie blisko pięciocyfrowej. Wiem, to jest trochę szokujące dla mnie również, ale jak tak mniej więcej bardzo szybko w głowie przekalkulowałem, to bardzo blisko pięciocyfrowej liczby to wszystko się znajduje. No i dobra, rakiety Perfect, taki standardzik, jakieś Oriony, Thunder Kingi, O T R sto jeden. Tutaj nie będę się taki rozwodził nad pierdołami i takimi rzeczami, szeleczki jakieś, ale to jeszcze nic.
Yy, cztery, trzy paczki w ogóle, yy, paczkę Boom Boom, drugie Doom Boomy, yy, w ogóle ten mister Boomy i takie bardzo mocne petardy w bardzo dużej ilości. Jakieś tam, widzicie, że to są jak nawarstwione te rakietki, pochowane wszystko, bo po prostu się nie dało tego w jednym filmiku pokazać. No, J R dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, Fantasy Crackling Thunder, yy, Doom Boomy, aplauzy. Tam jest cała paczka jakaś prawie schowana zupełnie różnych rakiet. Dwie paczki Auror, trzy paczki, soreczka, jakie dwie. I tutaj e, pięć paczek Uzi. Ile to jest? osiem? Nie, siedem paczek Crazy Robotów, Exploderów, dużo P tysiąc, chyba siedem paczek, bardzo dużo P dwa tysiące. Jakieś albatrosy, tutaj cała paczka oczywiście prawie tego jest, jakimiś różnymi pierdołami też zapchane i tak dalej. To wszystko jest pełne na maksa powypychane. Nie ma tutaj takiego czegoś, żeby było puste i tak dalej. Moździerzyk musi być tradycyjnie, pełne paczki najróżniejszych rzymskich ogni i tak dalej. I w ogóle przejdźmy teraz może do wyrzutni, żeby tak nie gadać. Single pięćdziesiąt milimetrów. Wyrzutnia Spherics First Class dwadzieścia pięć i A, to jest nasze dwadzieścia pięć strzałów. Amazing Discovery i to są nasze finałowe wyrzutnie kosteczki. Ta, Krater P X Pro dziewięć, bo to wszystko będzie pod system. Około dziesięć wyrzutni, dwa razy Fireball X X L, to jest w ogóle rozpierdziel. Song, no po prostu coś dla każdego, naprawdę. Zestaw jest tak ogromny, niesamowity, że jak tutaj stoję, to mam wrażenie, że to nie jest realne <laughs> życie, to co tutaj widzę. Tym bardziej, że tam jest na przykład taki kartonik, którego nie będę tutaj niestety pokazywał. Wiecie, w sumie chyba domyślacie się dlaczego. W ogóle tyle flar, ile tu jest samych flar chociażby, ile jest rzymiaków, są pełne paczki, to są dwie warstwy tych rzymiaczków i w ogóle to jest, kurde, po prostu chore. Hermeski, jakieś takie pierdółki, to nawet na to uwagi już większej nie zwracam, bo się po prostu nie da. Tam jest na przykład też y, R D G dwa, y, bardzo, bardzo dobry dym. Około ile? dziesięć paczek albo nawet więcej petard, Pirat pięćdziesiąt sztuk. Zobaczcie zresztą sami. Bardzo dużo ich tutaj jest, wyrzutnia jakaś tam hukowa. Single shotach to też nawet nie wspominam. Sama taka, taki wulkan jak tutaj jest, to jest około <laughs> sto pięćdziesiąt złotych, tak samo Paweł mi tu mówił. Dwie paczki ogromne single shotów i wieża z bardzo mocnych petard, najróżniejszych, najróżniejszych. Oczywiście wszystkie są pełne, w stu procentach nieodpakowane. I oczywiście wszystko jest N W P, jak najlepsza pirotechnika, a nie żadne takie jakieś syfy i, i tak dalej. E, patrzcie, ile jest Superbanksów, ile jest Thunder Airbombów, ile jest Apollo Wirków i tam na dół, na dół, na dół jeszcze Salut Krakerki lecą. I to wszystko Superbanksy są N W P. I więc myślę, że kozak. Na dodatek Patrz na te pierdółki, to wszystko zabytkowa w sumie już trochę pirotechnika, tego pewnie nie będziemy odpalać. I tu są cztery kartony pełne pierdół. Nie ma tu nic, żeby było coś pustego. Znaczy takie paczki jakieś puste się znajdą, ale wszystko z najróżniejszymi pierdółkami wypełnione i tak dalej. Że tutaj nic się praktycznie nie powtarza. Jest tego po prostu całe multum. I się też zdarzają mocniejsze petardy, ciekawsze rzeczy, jak na przykład takie, wiecie, <laughs> zimne ognie. O, Apollo, cała paczka prawie. O, jakieś rakietki w ogóle. No widzicie, że jest tego masakryczna ilość. To się po prostu będzie garściami do strzelań brało. Tutaj tak samo, cyrkoblice, yy, jakieś tam żuki, kolibry, które się trochę rozwaliły. No po prostu tego jest masakrycznie dużo. Dla mnie to jest nie do pojęcia. Tu tak samo jest kilka warstw najróżniejszych petard. I to nie są tylko takie słabe petardy, tylko też torpedo. I patrzcie, ile jest tych petard od śmieszka, trójstrzałowych. Tam jest N W P pikolaków, na karabinki, na wszystko mega git. Kongosy, prawie cała paczka. Bardzo, bardzo dużo najróżniejszych rzeczy. Aż ciężko mi to ogarnąć, bo to nie są moje rzeczy. Mój staw z tego wszystkiego, co tutaj widzicie, to jest, żeby was nie okłamać, to jest gdzieś to, to całe, tak? I tak z jedna trzecia tych rakiet. Plus kilka tam szyleczek i kilka, tak ta część pierdół, którą teraz pokazuję. A reszta to jest staw Pawła i innych rzeczy, które też tam tutaj są przy okazji. Tutaj widzicie bardzo dużo najróżniejszych karabinków, Explosive dziesiątek, Saturn Missilsy, cały praktycznie zgrzewka strzelających lądów do jakichś projektów. Tyle najróżniejszych, kurde, Blue Corsarzy, wszystko z niej odpakowane, zafoliowane, elegancko, klasycznie w paczuszkach. To jest dla mnie też, kurde, niesamowite. I cały wielki karton petard Poch. Bardzo fajny jak za swoją cenę. Kiedyś Paweł na promocji kupił i bardzo, bardzo okazyjna cena była za nie, więc mamy do strzelania luźnego i do projektów jak najbardziej. No i oczywiście nie mogło zabraknąć takich cudków jak y, tutaj szeleczki, dwa cale, tutaj jest wszystko. Tutaj jest jakiś taki rarytasik na przykład yy, się zdarzył, ale większość to są szeleczki od Triplexa, od Superpower i tak dalej. No, tu są jeszcze rury do tych szeleczek i tak dalej. I w ogóle myślę, że sztosik. No i y, tutaj są jakieś tam bomby cylindryczne, jeszcze jakieś zapalniki i inne takie typu pierdółki i różne jakieś tam rzeczy do zabawy. Myślę, że staw jest naprawdę mega, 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 mega sztos. Szczerze, nic według mnie tego nie pobije, bo to nie chodzi już tylko o sam koszt i tak dalej, i wielkość, ale dobieranie tych produktów, w sumie różnorodność, to jest coś po prostu pięknego i niesamowitego. Także ja wam dziękuję za oglądanie tego krótkiego filmiku, bardzo na prędko opisującego ten cały staw, bo się tego nie da się szybko opisać. I widzimy się wkrótce w filmikach z tego Sylwestra, z testów najróżniejszych i z luźnych strzelań. A naprawdę będzie na co czekać, możecie sami to określić. A my lecimy robić karabinki i tak dalej. Już tam kilka gotowych jest. A już jest późno w nocy, robimy live'a, takie dymy.
No, także foteczki jeszcze trzeba zrobić i będzie git.